Dzisiaj będzie relacja z tego miejsca. Ze spokoju i ciszy opowiem wam historię o ludziach, którzy pracują w Jastrzębskiej Spółce Węglowej. Jak to wszystko się toczy, jak dzieje i jak zmienia na oczach Jastrzębian. Dowiecie się w tym filmiku. Nie tworzymy tego po prostu tylko dla żartów. Tworzymy to po to, aby pokazać naszą formę aktorską. Więc wsłuchujcie się w to, co wam opowiem. Ja Łukasz S. I zaczynamy naszą przygodę z aktorstwem i z mową o społeczeństwie. Jeszcze inaczej, o wiedzy o społeczeństwie. Dzień dobry Państwu! T V Łukasz S przedstawia nowe wydanie o koronawirusie. Spisaliśmy wszystko, a ja z mojej redakcji telewizyjnej opowiem wam co nieco o tej chorobie. Więc słuchajcie uważnie. Nie dzielmy się wirusem, dzielmy się wiedzą o jego zapobieganiu. Co dokładnie to oznacza? Wszystko sprostuję. Nie walczymy z wirusem, bo nie jesteśmy medykami. Uczymy się żyć i pracować w miejscu zagrożenia. Przyznam szczerze, że bardzo poważnie traktuję to zagrożenie. Ile razy spotykam się z nimi, z górnikami na kopalniach, to widzę, jak ta cała sytuacja wygląda. Przyjęliśmy zasadę, założenie, że brama jest naszą linią obrony. Więc tak, mamy pomiar temperatury ciała, namioty medyczne i co najistotniejsze, potrzebujemy cierpliwości i skupienia, aby to wszystko pięknie wyszło. W pierwszym tygodniu kwietnia nie stwierdzono, nie zauważyliśmy, aby któryś z górników miał zarażenie koronawirusem i bardzo nas to cieszy. Pracownicy funkcjonują w gronie rodziny, wśród znajomych. Przyznam szczerze, kolejki nie tworzyły się same. Tworzyły je osoby, które nie zawsze potrafiły się ustawić odpowiednio do sytuacji. Następna sytuacja, o której warto powiedzieć. Służby ochrony dokładały wszelkich starań i dokładają do dnia dzisiejszego, aby koronawirus nie wszedł na naszą kopalnię. Chcę też powiedzieć o jednym. Chcę to zdementować. Wszystkie fake newsy, które powstały od dnia szóstego kwietnia, że kopalnie zostaną pozamykane. Nie będzie tak! Jastrzębska Spółka Węglowa będzie dalej istnieć, a osoby, które podpięły się pod sztab generalny prezesa Jastrzębskiej Spółki, zmanipulowały delikatnie społeczeństwo.
Dlatego warto o tym pamiętać. Jastrzębska Spółka Węglowa będzie chronić swoich podopiecznych, tych, którzy są dla niej najcenniejsi. Któż to jest? Oczywiście, że górnicy, ale też inne osoby. A co jest najistotniejsze? Musimy dbać o ich bezpieczeństwo. Pamiętajcie o jednym. Górnik wjeżdża po to, żeby wydobyć to, co jest najcenniejsze. Same hasło Jastrzębskiej Spółki mówi, wydobywamy to, co jest najcenniejsze. Więc musimy dbać o bezpieczeństwo, o komfort pracy. My, ochroniarze, też zakładamy maski. Proszę Państwa, pokazuję Wam, jak to się wykonuje. Jeśli kto, jeśli zapipka przykładowo termowizjer, to co wykonuje dany ochroniarz? Podnosi termometr, niebieskie światełko pojawia się na czole. Sprawdzamy. Jeśli pracownik ma temperaturę powyżej trzydziestu ośmiu stopni, wpisuje daną osobę w długopisie, imię, nazwisko, temperatura, zaprowadzam grzecznie do namiotu, on znowu wypisuje co i jak, dalej jest badany. Uwierzcie mi, strach wam w niczym nie pomoże, ale spokój i rozsądek, który jest w każdym z nas, doprowadzi, że zwyciężymy. Przedstawię wam jednego pracownika pewnej firmy. Nie będę zdradzał, ponieważ jest RODO, ale zdradzę wam może w taki sposób. Jest to pan Janek Propan. Dzień dobry, panie Janku.
Dzień dobry, panie Łukaszu.
Rozmawiam właśnie z panem Jankiem na temat koronawirusa i coś już powiedziałem na ten temat, ale niech pan wyjaśni jeszcze więcej. Jak pan widzi tą sytuację?
No po prostu sytuacja jest bardzo napięta, ewentualnie jeśli rzecz, rzecz można ująć, ująć w, w firmach. E, to, tak przy, przynajmniej no już niektóre firmy zwolni, zwalniały, pozwalniały pracowników lub niektórzy są na, L, na przymusowym L cztery, dlatego żeby dbać o zdrowie, niby o zdrowie pracownika, ale po prostu oni nie dbają o rzecz budżetu,
Rozumiem.
którzy, który mają akurat przedstawiony do pewnych celi, tak?
Ja się spytam też w innej kwestii. Jak wygląda sytuacja, relacja w pańskiej rodzinie? Wiem, wiem dokładnie, że ma pan żonę, dwój, że ma pan żonę, dwójkę dzieci. Jak oni reagują na tą sytuację w mediach? Proszę wytłumaczyć.
No po prostu no, media to ewentualnie oni też tak e, chcą nas zmanipulować jako gatunek ludzki. Po prostu no, to już jest po prostu ta choroba na skalę światową, nie?
Tak.
Niby choroba, która w ogóle no, jest wyssana praktycznie z palca, tak? Ja po prostu bez maski sobie normalnie śmigam, bo nie boję się konsekwencji, tak?
Ale że przerwę panu. Wie pan dokładnie, że jeśli... Przepraszam bardzo, przepraszam. Wie pan dokładnie, że jeśli nie założy pan tej maski, dostaje pan karę pięćset tysięcy, pięćset złotych lub pięć tysięcy złotych. Jakby pan się do tego odniósł?
A po prostu to według mnie ta kwota, jeśli chodzi o Ministerstwo Zdrowia, które to napędziło, tak?
Tak, dokładnie.
To jest akurat problem, no już nie nasz, tylko po prostu ich. Oni napędzili po prostu nam takie kwoty, ale jest po prostu takie pozwolenie w ogóle z państwa, że mamy po prostu nie przyjmować mandatów, jeśli one są niestosowne do człowieka, jeśli czegoś nie zrobił, a chcą nałożyć ten mandat. Nawet ja miałem taką sytuację, że podszedłem do sklepu, poszedłem do sklepu, nie? I była taka sytuacja, że po, po, podjechała po prostu policja i do mnie się za, zaczęli czepiać, gdzie ja mam maskę. A ja mówię, maska jest dopiero obowiązkowa od czwartku, od szesnastego kwietnia, a akurat piętnastego kwietnia wszedłem do sklepu i akurat chcieli mi mandat wystawić.
Tak, dokładnie. I to już jest słuszne sprawy. To już było niesłuszne sprawy.
To jest, to jest niezgodne z prawem, jeśli oni chcą dalej tak grać, jak grają do tej pory, to no, radzę po prostu, no, lepiej nie wychodzić z domu i wziąć bardziej kompetentną osobę na zakupy niż dziecko, tak?
Rozumiem. Przepraszam, że panu przerwę. Ja mam jeszcze jedno pytanie jako dziennikarz i zainteresowany też przyszły ojciec. Bo chcę powiedzieć o jednej rzeczy. E, Gdyby pan mógł, gdyby miał taką pan możliwość, zaproszono pana przykładowo do laboratorium, nie wiem, w Krakowie, w Warszawie, gdyby pan mógł stworzyć szczepionkę na koronawirusa, podjąłby się pan tej inicjatywy? Co by pan na ten temat powiedział?
O, to jeśli chodzi o to szczepie, o te szczepionki, produkcja szczepionek, jeśli o to tak dokładnie chodzi, to jest przeważnie, no, ciężka sprawa. Trzeba mieć po prostu już mieć wy, wyższą szkołę ukończoną, ukończoną z chemii.
Dokładnie. Wyższe średnie wykształcenie, potem obok doktorat, dyplom i tak dalej.
I nie tylko z chemii, i nie tylko z chemii, biologia, później biolchem, wszystko co jest po prostu ogarnięte.
Medycyna molekularna też jest istotna.
Tak, molekularna tak samo, dobrze pan mówi, tak, panie Łukaszu, ale jest taka sytuacja też, że większość, większość ludzi już, którzy wyzdrowieli, to jest praktycznie w Stanach jest więcej, tak? Bo tam przekracza siedemdziesiąt dwa tysiące osób, które,
Dziennie zarażony.
nie, które już po prostu wyzdrowiały.
A wyzdrowiał nasz.
A przy około dwustu, a przy ponad dwieście tysięcy osób jest zarażonych nadal.
No to akurat mamy tutaj skalę, no jeśli były pokazywane już w mediach te skale, gdzie ile osób umiera na dobę, tak samo, to, to też jest po prostu jest problem tak samo z Włochami, nie?
Wiem. Jesteśmy wolnymi mediami, mediami i nie obawiamy się mówić o tym, co niektóre media przykładowo lewicowe opowiadają. I wiem jedno. Jestem mediem wolnym, ja Łukasz S. i powiem wam jedno, moi drodzy. Niektóre media będą, będą chcieć wami bardzo manipulować. Ja się od tego odtrącam, nie odtrącam, ja od tego odchodzę i chcę mówić czystą prawdę i powiem wam jedno. Podając rękę panu Jankowi, powiemy jedno. My walczymy z koronawirusem i się go nie boimy. Bardzo dziękuję panu Jan, panu Janku za rozmowę.
Dziękuję też serdecznie.
Moi drodzy, kończąc y, tę rozmowę, pamiętajmy o jednym. Zdrowy rozsądek to podstawa. Będą różne fake news, tak jak wspomniałem, które mogą wchodzić wam w umysł do tego stopnia, jeśli będziecie przykładowo oglądać nawet sześć godzin dziennie. Będą was plądrować informacjami. Nie obawiajcie się, nie bójcie się. Miejcie swoje myślenie, ale zawsze dbajcie o siebie. Jeśli musicie, wyjdźcie. Pamiętajcie o odległości dwóch metrów. Ale najważniejsze, hashtag zostań w domu. Relacjonował dla was Łukasz S. Dziękuję bardzo Państwu.